No ku- a, już myślałem, dobra, już, dobra, chociaż jeden jest jakiś normalny.
<laughs> Ja pierdolę.
Chyba Nazgul i kurwa Kylo Ren.
A nie mogę, kurwa.
Napisz jeden na jeden.
Mm, mm, mm. Łap. No, jest, mam. S. Uważaj. Przyciągnięcie. Twoja stara i pierdnięcie. Co jest, co jest, co jest, co tam? Levelek nie pomógł. Oj, wypierda. Ty, to już było pojebane. Jakiś drugi hit mieczem go zabi po walnięciu dasha, czy... To już ta gra odjebała gówno moim zdaniem, kurwa, ale nie wiem.
Ale jest mało nice shit.
Tino, pusz, puszczę ci to po tym, yy, bo to było dziwne, kurwa. Bo zajebał jakiś randomowy hit czy coś, co było niewidzialne, kurwa, nie? Dobra, czekaj, tak. Jakby wiesz, walę dasha w bok i jeszcze obrażenia gościu dostał, nie wiadomo czego. Teraz ten... Aha, dobra, to był ten frajer, okej. Chodź, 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 chodź. Kakorem po prawej idzie.
To on! Kylo Ren! Ukrywają się!
O Jezu, to cipa, kurwa, no będzie trzeba zgangbangować. Kitraj się tam elegancko. Nie, chodź, chodź, cofnij, cofnij, cofnij.
Roiło ci się, że się poddam?
Gdzie on jest, kurwa? Jezus. O, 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 o. Jest. Bi, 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 kurwa. Pierdala szmato jebana, ile H P już, kurwa, jest żyk. Ten lepszy wziął se szmala, szmala.
No i co zrobisz Phasmą? No i co zrobisz Phasmą? Powodzenia ci życzę.
Ja nie chcę strzela, kurwa, tak?
Piu, piu, piu.
Jest zdziwiona.
No i chuj. Można by ją i zabić, lecz mi się chce. No nie.
Czekaj, czekaj, to.
Ty... Ty się boisz.
Skaret. Ty co, ona ma emotka Skaret, dosłownie, kurwa, ty, ty się boisz. Ja pierdolę.
Ty... Ty się boisz.
Napisz Scarlett.
<laughs> Jakiś kurwa gówno leble ci się no pluły, kurwa, jakiś czterdziesty, kurwa. Ale dosłownie czasami ta gra odpierdala takie gówno, że... O. Ojej, oj. A mogę to łaskawie, kurwa, przez wypierdalaj. <laughs> Mało. Bukakao.
L M A F K N U.
U, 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 S, bat. Co wziąłeś? Nic nie wziąłeś, kurwa. Dobra. Dwa, jeden, no. O kurwa, pojebany. O, swego mina wziął W D. O no kurwa, widziałem, gościu. Tank time tak zwany. Tak Besar strzelaj elegancko.
O nie. Co ja teraz zrobię? Camp. Ok.
Ok. <laughs> Dołem idą pipy. Aha, ten stoi...
Stanowisz zniewagę dla wszystkiego,
A, ten lepszy Grievousa ma, kurwa, uważaj.
Dobrze może.
Gdzie jesteś?
Walczysz po złej stronie.
Nie pierdolę. No już podskoki, kurwa. No Grievousa, Grievousa. Kurwa, nie dostał oczywiście, kurwa, zajebista gra. On od lewej idzie, chodź może na niego tu, tu, tu.
Nie ma czasu na uprzejmości.
Nic nie dostał, kurwa, pewnie, że nic. Ja pierdolę za debil. A nic, kurwa, żyjesz?
A.
No i postać stania kutas. I uważaj do ciebie. Push! Jest! Dobrze.
Wiesz, co w tobie doceniam? Twoje radosne usposobienie.
Ja pierdolę co to było? Fajne. Aha. <laughs> S.
Ty, so, bat.
Bat. Spam best option. No jest, kurwa, no, nie? <laughs> Fiucko. O chuj. Fiucko, kurwa.